Ile to ma cukru? Sprawdźmy to. Dzisiaj sprawdzam dżem 100% z owoców truskawka i uwaga, ważna informacja, obniżona zawartość cukru. Do tej miski wsypałem zawartość cukru. Tyle samo, ile jest dokładnie w tym słoiku. Tu jest 33 gramy cukru na 100 gramów i ten słoik ma 210 gramów pojemności. Uwaga, tyle cukru znajduje się w tym słoiku. Mierzymy. Trochę mi się rozsypało, ale wyskakuje 68 gramów, czyli tu jest jeszcze gram za mało. Czyli w tym śmiesznym 200-gramowym słoiczku znajduje się aż tyle cukru. Moi drodzy, w takim małym słoiczku. Udostępnijcie to, bo niewiele osób o tym wie. A pamiętajcie, jak macie pytanie, śmiało piszcie do mnie i obserwujcie mnie po więcej, bo będę sprawdzał kolejne produkty.